Okej. Witajcie. Jestem na targowisku miejskim w Łobżenicy. Słuchajcie, jestem tutaj nie przypadkiem, ponieważ we wtorek na stronie Urzędu Gminy Łobżenica pojawił się artykuł, jakoby odpowiednie władze w urzędzie spotkały się i obradowały na temat uwolnienia gospodarki i pomocy przedsiębiorcom lokalnym. No to przelało, myślę, czarę goryczy u większości, właściwie chyba u wszystkich handlujących przedsiębiorców, którzy zwrócili się licznie do mnie także o interwencję w tej sprawie, bo słuchajcie, chciałbym się zwrócić tutaj do rządzących decydentów gminy Łobżenica i osoby odpowiedzialne za to, że jeśli ustaliliście już, że nie jesteście w stanie pomóc przedsiębiorcom, nie jesteście w stanie pomóc w biznesach, w czymkolwiek, to przynajmniej, słuchajcie, nie przeszkadzajcie, bo w tym momencie przeszkadzacie i to, że targowisko w Łobżenicy nadal w tej chwili jest zamknięte, no to nie jest żadna pomoc, to jest wręcz jak dla mnie no rzecz nie wymagająca się większego komentarza, po prostu wszystko, nawet rząd zorientował się, że trzeba otworzyć gospodarkę, odmrozić ją, trzeba działać, trzeba po prostu wrócić do normalności jakiejś i trzeba dać także mieszkańcom wybór, czy oni chcą chodzić i robić zakupy w galeriach, bo gdzieś muszą chodzić i robić zakupy, czy po prostu sobie wolą przyjść na wolnej przestrzeni, na ponad 2 hektarach miejsca i zrobić sobie zakupy na świeżym powietrzu, oczywiście zachowując wszelkie środki bezpieczeństwa, bo wiadomo, jesteśmy dalej w stanie podwyższonego zagrożenia pandemii, ale no, dla mnie to jest kompletnie niezrozumiałe i chciałbym zapytać tutaj również zarządzających Łobżenicą, jak tam z budżetem u Państwa, czy ten budżet czasem nie został pomniejszony poprzez wpływy z PIT-u i z CIT-u w tym roku? Jak to ma się do zeszłego roku i jak to ma się do tego, że nie chcą Państwo otworzyć placu targowego, na którym gmina zyskuje, na którym gmina otrzymuje od handlarzy handlujących na placu pieniądze, co ma realny wpływ na przychody gminy, na jej, że tak powiem, na jej no, rozwój i po prostu na płynność finansową. Z artykułu, który wyczytałem na stronie urzędu z wtorku, jasno wynika, że burmistrz uciął tutaj w tym miejscu wydatki bieżące, co jest równoważne z powolnym załamywaniem się stanu finansów gminy, więc dodatkowo zamknięcie targowiska tutaj przez cały maj, nie otwieranie go w dalszym ciągu, no według mnie jest tutaj, myślę, pewnego rodzaju raczkującą niegospodarnością burmistrza w tym wypadku i tu trzeba o tym jasno powiedzieć.
Co do jednego z dnia otwartych, tutaj minęło, panie burmistrzu, zwrócę się do pana, 25 dni. 25 dni minęło od ostatniego otwarcia targowiska, które według pana było skrajnie niebezpieczne i tak dalej. No, wiązało się z nie wiadomo jakim wielkim zagrożeniem. Wziął pan bardzo dumnie za to odpowiedzialność na siebie. I minęło 25 dni i chciałbym zapytać, co takiego wydarzyło się tutaj w Łobżenicy, ile jest potencjalnie osób zakażonych, jak sytuacja się ma, no bo jednak skoro jesteśmy w sytuacji pandemii, pan uważał to za skrajną nieodpowiedzialność i wielkie zagrożenie, to chciałbym zapytać o jakieś statystyki, wyniki, coś, co stoi i potwierdza pana teorię, bo jeżeli nie, to co stoi na przeszkodzie, aby teraz po 25 dniach, gdzie okres inkubacji tego strasznego wirusa, który miał zabijać rzekomo 5% populacji, a w tym momencie wiadomo, są inne wyniki i statystyki mówią co innego, to jakie są za tym, co popiera pana decyzję o tym, że to jest dalej zamknięte? Skoro mamy 25 dni, a okres inkubacji to 14. I czegoś tu nie jestem w stanie zrozumieć. A tak swoją drogą, to nie jestem w stanie zrozumieć zagrożenia, jakie teoretycznie tutaj na nas czeka, bo ja wyłączając telewizor, powiem wam szczerze, oglądający i decydenci tutaj rządzący tutaj gminą Łobżenica, która jako jedyna no, nie chce otworzyć targowiska, ponieważ uważa to za bardzo niebezpieczne i skrajne zakupy na świeżym powietrzu. No, są na pewno bardziej niezdrowe niż zakupy w galerii czy w marketach, okej. Ale chciałbym powiedzieć, co widzą Państwo, no bo ja wychodzę z domu, czy tam wyłączam ten telewizor siejący panikę, siejący zalewający nas tymi informacjami i ja widzę nie umierających ludzi i nie chorujących ludzi, tylko ja widzę zamykające się firmy, ludzi bez pracy, na wypowiedzeniach, bez premii i dodatków jakichkolwiek, znajomych, przyjaciół, którzy martwią się o to, czy za chwilę nie otrzymają kolejnej obniżki, wypowiedzenia, zwolnienia czy czegokolwiek. Widzę zawieszenia działalności. To widzę. Nie widzę, nie chcę mówić, że zagrożenia nie ma, bo jednak jakieś tam występuje, ale szanujmy się i oboje, no wszyscy wiemy, a myślę, że pan w szczególności, panie burmistrzu, bo jest pan bardzo inteligentną osobą i na pewno to wie, że zagrożenie tak naprawdę jest w gospodarce, w zatrzymaniu gospodarki i zagrożenie jest w tym, że zbliżamy się do, myślę, dopiero do początku tak naprawdę kryzysu, bo teraz to jest może moment przejściowy, ale to nie będzie od tak, że gospodarka ruszy, ludzie zaczną sprzedawać, kupować, wszystko będzie się fajnie kręciło. Nie, tak nie będzie. To jest dopiero początek i dopiero teraz zaczniemy się mierzyć z prawdziwym kryzysem. A w tym momencie, wracając do sytuacji zamkniętego targowiska w Łobżenicy, to jest jeden z elementów, to jest jeden z głównych elementów, przez które pogłębiamy kryzys i pogłębiamy nasz upadek gospodarki i zbliżamy się do możliwej recesji. I spójrzmy globalnie, bo przez decyzje takich samorządów jak ten stajemy w obliczu Już nie małego kryzysiku tutaj w Łobżenicy czy czegokolwiek, tylko naprawdę w sytuacji globalnego kryzysu, a także kryzysu naszego państwa. Bo jeżeli natychmiast czegoś nie zrobimy, to już wszyscy zrozumieli. Rząd, rządzący, wszystko jest odblokowywane, wiadomo, restauracje, fryzjerzy i tak dalej, a targowisko na wolnym powietrzu, ponad 2 hektary pola jest zamknięte. No to jest dla mnie absurd, nie jestem w stanie tego pojąć, dlatego musiałem nagrać ten live dla Was, żeby dotarło to do decydentów, żeby dotarło to do wszystkich osób, do mieszkańców Łobżenicy, którzy też wolą robić zakupy w niedzielę spokojnie, z rodzinami, na świeżym powietrzu, dbając o wszelkie zasady bezpieczeństwa, bo takie są i takie są zachowywane i będą zachowywane. Nie rozumiem kompletnie decyzji o tym, żeby tego handlu tutaj, nie uruchomić, więc myślę, że na ten moment to wystarczy, a lokalne władze mają jeszcze cały piątek na przemyślenie swojej decyzji, która no, myślę, że nie do końca jest odpowiedzialna, jeśli chodzi o rozwój gminy, a także o tą pomoc, którą ujrzałem we wtorek w artykule, że spotkali się Państwo w 8 osób w urzędzie i zaczęli gdybać o tym, jakby pomóc przedsiębiorstwom. Nie, wy nie przeszkadzajcie, im to wystarczy. Przestańcie przeszkadzać przedsiębiorcom i oni sobie sami poradzą. Niczego od was nie chcą. Nie chcą od was pomocy, pieniędzy, niczego, żadnych żebrania i żadnych socjali, czegokolwiek. Dajcie im pracować, dajcie im zarabiać. Póki jeszcze można, póki jeszcze ludzie chcą kupować w jakikolwiek sposób. I taki jest mój apel do was. A na koniec chciałbym jeszcze powiedzieć jedno. Handlarze, jak przekazali mi informację, porozumieli się z prywatnym właścicielem gruntów tutaj obok, tuż przy placu targowym w Łobżenicy. On nie ma żadnych przeciwwskazań do tego, aby zająć te miejsca na targu. W tym miejscu targ może odbyć się normalne. Prywatny właściciel ziemi sam jest zdziwiony, dlaczego gmina zakazała nam handlu na całym targowisku. I w niedzielę tutaj w tym miejscu zachęcam i zaapeluję do wszystkich handlarzy, aby zgodnie z tym apelem przekazanym do mnie i z tym, co zorganizowali handlujący w części z prywatnym właścicielem, zająć miejsca targowe tutaj, obok, na placu prywatnym, na którym nikt nie zgłasza przeciwwskazań do zorganizowania handlu, w przeciwieństwie do placu gminnego, który według gminy ma być zamknięty. Nie wiem w jakim celu, nie chcę robić spekulacji, nie chcę analizować tego, kto ma w tym interes. Po prostu liczę na odpowiedzialne decyzje ze strony władz gminy Łobżenica i w szczególności burmistrza, aby tym tematem się zajął. Także apeluję, panie burmistrzu, jeżeli pan jest organem monokratycznym w gminie Łobżenica i pan Ma prawo, bo pan ma prawo otworzyć to w każdej chwili teraz, w tym momencie, żeby pan tę decyzję dokonał i zachował się odpowiedzialnie i wykonał to, na co liczą wszyscy przedsiębiorcy i myślę spokojnie 90% mieszkańców, którzy wolą zrobić zakupy sobie w słoneczny dzień, na otwartej przestrzeni, 2 hektary pola. Wszystkie zasady bezpieczeństwa można zachować już dużo lepiej niż w markecie, czy w galerii, czy gdziekolwiek. Także stop absurdom, słuchajcie, trzymajcie się, musiałem to z siebie wyrzucić i mam nadzieję, że władze gminy troszeczkę tutaj przejrzą na oczy i jednak spojrzą trochę szerzej niż poza jakiś, nie wiem, może marginalny, może własny interes. Nie mam zielonego pojęcia, co jest tutaj motorem napędowym tych decyzji, że jest to zamknięte, także liczę, że udostępnicie mnie, jeżeli uważacie, że takie małe decyzje lokalne też wpływają na całą Polskę, także bardzo bym się cieszył, jeżeli wrzucicie to, udostępnicie na swoich stronach. Niech to się rozejdzie troszeczkę szerzej, może coś się uda z tym zrobić, także dzięki za uwagę, za udostępnienie. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, bądźcie zdrowi, cześć.